Cześć. Witam Cię bardzo serdecznie. Zastanawiałem się, i to nawet bardzo poważnie, czy zaskoczyć Cię, czy wystawić wiersz w piątek, tak jak to robiłem wcześniej. Ba, nawet przygotowałem go jakiś czas temu i czekałem, myśląc dokładnie o tym. Ale żeby nie przedłużać. Tak. Z ogromną radością mam zaszczyt Ciebie zaprosić. W piątek. Tak, w piątek. Godzina 18 polskiego czasu. Pamiętaj. Jestem pewny, że znajdziesz odpowiedź. Tak. To tytuł mojego nowego wiersza. Znajdziesz odpowiedź. Zapraszam. Do zobaczenia. Czekam na Ciebie. Seba.